Marek Jóźwiak jest jednym z najbardziej malowniczych polskich piłkarzy. Wielokrotny mistrz i zdobywca Pucharu Polski, ćwierćfinalista Ligi Mistrzów w zespole Legia Warszawa, był też kilkunastokrotnym reprezentantem Polski. Chociaż jest już na piłkarskiej emeryturze, to wciąż czynnie uprawia sport. Co prawda nie biega już za piłką, ale biega. Po prostu biega.
W ubiegłym roku przebiegłem ten półmaraton warszawski. Myślę, że w tym roku złamałem granicę godziny 45 minut, a więc w tym roku będę chciał przebiec w godzinę 40. Zobaczymy, czy mi się to uda. Dla przyjemności, dla sprawdzenia samego siebie, dla poznania nowych ludzi, miasta, ponieważ trasa jest naprawdę fajnie, w ubiegłym roku była bardzo urozmaicona, a więc myślę, że dla własnej satysfakcji, przyjemności i pokonania pewnych granic, które ludzie powinni pokonywać. I myślę, że to jest bardzo fajne, przede wszystkim na zdrowie. Myślę, że jeśli pobiegniemy, to nie na czas, a dla własnej przyjemności możemy zejść w 10, 15 czy 17 kilometrze, niezależnie od tego, ale wystartujmy w tym biegu i pokażmy, że jesteśmy w stanie zrobić coś własnego dla siebie, a przy okazji zachęcimy swoich najbliższych do tego, aby dopingowali nas na trasie biegu. W tej chwili jak najważniejsza jest szybkość, no ale aby mieć tą szybkość wytrzymałościową, która jest najważniejsza na boisku, no trzeba mieć tą podbudowę tlenową. I podbudowę tlenową robi się właśnie w takim biegu tlenowym, bardzo spokojnym i myślę, że no nic nie zastąpi zawodnikowi tego, jak jest dobrze przygotowany do zawodów, ponieważ no, piłka nożna, nie ukrywajmy, opiera się na technice, ale opiera się przede wszystkim na bieganiu. Kto tego zdrowia ma więcej, kto ma tego zdrowia więcej, no to wygrywa zapewne spotkanie. Że kiedy miałem wolne, kiedy nikt mnie do tego nie zmuszał, zakładałem buty, zakładałem koszulkę, spodenki i szedłem do lasu sobie biegać dla przyjemności, ponieważ lepiej się czułem, lepiej zregenerowałem swój wysiłek pomeczowy, także że to było dla mnie bardzo ważne. Bieganie to jest przyjemność, nie musisz biec po takim meczu bardzo szybko, raczej to w tym biegu rozmyślasz, co mogłeś zrobić lepiej, co mogłeś zrobić źle i to ci przychodzi w łatwiejszy sposób. Śnieg po pas, a więc nie dość, że było zimno i byłeś przemoczony, to musiałeś wejść, zaliczyć jakąś górkę, wejść na nią, zejść z niej, podbieg, zbieg. No i myślę, że to takie biegi 4 godziny naprawdę dawały mocno w kość. Niektórzy koledzy wracali, wychodziliśmy na śniadanie, wracaliśmy na obiad, także niektórzy byli błądzeni, trzeba było wzywać goprowców, także takie sytuacje też się również zdarzały. Z Józkiem Muszkiem, słuchaj, ja z Józkiem Muszkiem normalnie biegałem, Józek Muszczek, kiedy byliśmy w Zakopanem na obozach, on normalnie rano wstawał z nami i biegał, oprowadzał nas po górach, ponieważ to on znał najlepiej szlaki. Przyznam się szczerze, że no, z nim biec to naprawdę była wielka sprawa. Mistrz olimpijski I świetny, świetny, świetny człowiek, świetny facet i naprawdę kiedy biegliśmy, opowiadał o tym, jak on się przygotowywał do zawodów i no zawsze było nam łatwiej znieść, lżej ten wysiłek, ogromny wysiłek, kiedy ktoś biegł taki właśnie jak Józek już. Że on biegał, biegał, biegał na Gubałówkę szybciej, aniżeli wjeżdżała kolejka ta górska, która wjeżdża na Gubałówkę. No, my chcieliśmy spróbować takiego czegoś, ale to nie dało rady, więc tym bardziej podziwiałem Józka za to, że takie rzeczy wykonywał. Śmiech to zdrowie, jak to mówią ludzie, bieganie też jako to zdrowie. Chociaż miałem taki teraz przypadek właśnie w tym półmaratonie warszawskim, że przez tyle lat grałem w piłkę, a nie wiedziałem, że trzeba popijać te słodkie odżywki, tak zwane żele, naturalną wodą, a ja popiłem to po prostu gotardem i bardzo te pęcherzyki powietrza, później mi to tłumaczono, w płucach tam się zaczęły gotować i no, praktycznie zabrakło mi oddechu i przez to straciłem kilka minut rytm biegu, a więc w następnym biegu będę musiał na to uważać. No. Nóg nie będę nikogo podstawiał na pewno.